Tak, zawiózł. Mają się.
O ja. Jest moc.
Jak już się zrąbało. Masz zapięte, to będzie ten, nie? Nie tak, żeby nie oberwać tą delikatnie.
No i wszystko przede mną.
Ty coś chcesz powiedzieć? Śniegu tam.
No słuchajcie, petarda. Wrażenia nie... Wow, nie do opisania. Jest adrenalinka. No i wszystko przede mną. Magda, dzięki. I Kinga, kocham cię. Córka, ciebie też.
3, 2, 1, bungee! 3, 2, 1, bungee! 3, 2, 1, bungee!
Ja cię kręcę. Drugi raz nie wyszło. To skaczemy z dedykacją dla duo.
No to jedziemy. 3, 2, 1, bungee!
O, jeszcze raz. No, jest kurde grubo.
Taki porządny jest przytupem.
Mogę sobie przepchnąć, nie?
Pewnie, że możesz.
Kurwa, dasz radę. Ja pierdolę. Przełam to, chłopie. Wow, ja cię kręcę. Kurwa, to narasta.
Będzie narastać z każdą sekundą będzie.
A cię pierdolę. Powiem ci, że kurde, grubo jest. Kornelia, dzięki, że tu jesteś.
3, 2, 1, bungee!
Lecimy!
Jedziemy, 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 jedziemy!
Aaaa! Ja pierdolę! Zajebiście! Aaaa! Ja pierdolę! Misiek, kocham cię, nie wiem gdzie jesteś! Uuu! Ja, dobra, ja! Jestem, żyję! Mua, kochanie, to dla ciebie! Magda, dzięki! Wow! Ale jazz! Przyznam się, 3 razy, 3 podejścia. Uuu. Wow! Ja pierdolę! Zajebiście! Ja pierdolę! Tam jest moja żona i Magda. A tu jestem ja. O ja pierdykam, ale jazz. Petarda. Petarda, mówię wam. Zajebiście.
I co, fajnie było?
Ja pierdykam, te uczucie wybicia się jest. Mam to, zrobiłem to, zrobiłem to!